Nareszcie! Myślałem, że się nie doczekam.
A ty jesteś...
Profesor Liu historyczny. Koledzy w Ameryce nazywają mnie po prostu Liu. Czy to nie wy macie mnie uratować?
Mieliśmy nadzieję, że to pan uratuje nas.
A więc już widzieliście kamiennego smoka?
Widzieliśmy go i czuliśmy. Ten smok mógłby się wykąpać. Fuj!
Właśnie odświeżałem cenne eksponaty, kiedy przyszedł smok i zamknął mnie tutaj.
To okropne!
Nie tak bardzo, chociaż na początku się przestraszyłem. Potem zdałem sobie sprawę, że to świetna okazja. Zazwyczaj tylko uczę historii, a ten smok sam w sobie jest historią.
Jedyną rzeczą, jaką my chcemy odkryć, jest wyjście z tych zakręconych katakumb.
Tak! Chyba powinienem wam coś dać w podzięce za to, że mnie uwolniliście. Poczekajcie chwilkę.
Hej, to może być jakaś wskazówka. Sprawdźmy, czy pomoże nam rozwiązać zagadkę. Świetna robota! Znaleźliśmy kolejną wskazówkę.
A teraz sprawdźmy, do kogo pasuje.
Dziwne. Profesor Liu był tu jeszcze przed chwilką.
Goni nas prehistoryczny kamienny smok, a ty mówisz, że to dziwne.
Chodźmy. Powinniśmy uważnie rozglądać się za wskazówkami.
Na moście po drugiej stronie strumienia jest niewidoczny skarb do znalezienia.
Chińczycy produkują jedwab od ponad 3000 lat.
Idź do domu! Kosz z owocami, może z jabłkami, może z gruszkami, ale na pewno ze skarbami.
Myślę, że ten tygrys jest o wiele milszy.
Chińczycy
Teraz, skoro tygrys śpi jak...
w czasach
Gdzie w restauracji na ścianie fresk, tam najpiękniejszy skarb ukryty jest. Na rynku chiński znak, skarb jest w zasięgu ręki. O tak!
Okrągły i duży brzuch statuetki, z niego zabierzesz skarb do saszetki. Znalazłeś drukowankę. Garnki i patelnie w dół zwis...
Chodź, Scooby, zajrzyjmy do tamtego sklepu, dobra?
Dobra.
Przymierz te ubrania, bracie.
Sprawdźmy Twoją wiedzę na temat chińskiej kultury. Wybierz odpowiedzi, a my zobaczymy, jak sobie poradziłeś. Wybierz odpowiedź z listy. Kiedy odpowiesz na wszystkie pytania, sprawdzimy, jak Ci poszło. Jakiego koloru jest koń w cesarskim skarbcu? Jakie święto obchodzone jest właśnie w pałacu? A. Festiwal księżycowy. B. Jakiego koloru są fajerwerki? A. Jak się nazywał cesarz? A. Zu. B. Zo. C. Zen. Czego naucza profesor? A. Co wyrabia panna Li? A. Lampiony. B. Chińskie jedzenie. Jaki jest zawód Gary'ego Zu? A. Szef kuchni. B. Historyk. Czym zajmuje się Cameron Flimska? Ile pięter ma wysoki budynek na głównym dziedzińcu? Który z tych obrazków pojawia się na kolorowych kafelkach? Odpowiedziałeś prawidłowo na 5 z 10 pytań. Gratulujemy umiejętności szpiegowskich, zdolny szpiegu. Otrzymujesz certyfikat.
Sprawdźmy sklep z lampionami. Może to rzuci jakieś światło na smoczą zagadkę.
Świetny pomysł, Fred. Te lampiony są naprawdę ładne.
Dobra, rozdzielmy się. Daphne i ja pójdziemy do sklepu z lampionami, a wy zostaniecie tutaj i będziecie wypatrywać smoka.
Zamierzam wypatrywać wyłącznie pysznych kanapek z sosem czekoladowym i owoców morza smażonych w głębokim tłuszczu.
Mniam, mniam.
Och, klienci! Nikogo się nie spodziewałam, bo na wystawie taki bałagan. Jak mi przykro.
Rety, co się dzieje, jeżeli mogę zapytać?
Nie mam pojęcia, Fred. Ja jestem tak zdenerwowana, gdy mam źle ułożone włosy, albo źle zrobiony manikir, albo pedicure, albo...
Nie, nie, nic z tych rzeczy. Nazywam się Li Lampiong, ale przyjaciele mówią na mnie Klara. Właśnie przygotowywałam mój sklep do obchodów Nowego Roku, kiedy kamienny smok wszystko poprzewracał do góry nogami.
Kamienny smok!
Tak, bardzo trudno jest zrobić takie lampiony, a Nowy Rok to najpracowitszy okres w roku. Jeśli sprzedam za mało lampionów, będę musiała zamknąć sklep.
Proszę zostawić to nam, panno Lee. Zajmiemy się tym bałaganem, prawda, Fred?
No pewnie, Daphne. Może przy sprzątaniu natkniemy się na jakieś wskazówki.
Lampion na rynku, nieokrągły wszakże. W środku znajdziesz skarb, a jakże? Lampion na rynku. Nad drzwiami, za którymi jest labirynt, w złotych wzorkach znajdziesz skarb, może szafiry.
Festiwal lampionów to jeden z najweselszych dni w chińskim kalendarzu. O nie! Czy kiedykolwiek uda mi się posprzątać ten bałagan? Dziękuję wam za pomoc. Lampiony trzeba pozawieszać w odpowiednim porządku. Instrukcje wam w tym pomogą. Przeczytajcie je dokładnie.
Jeżeli...
Doskonale.
Tutaj są instrukcje panny Lee. Powinniśmy je przeczytać, aby powiesić lampiony w odpowiednim porządku.
Fioletowy. Czerwony.
Czerwony.
Och, po prostu doskonale.
Czerwony. Czerwony. Pomarańczowy.
Fantastycznie! Udało się!
Jeżeli nie będziemy wiedzieć, co zrobić, zawsze możemy spróbować odgadnąć prawidłowe ułożenie.
Czerwony. Żółty. Tutaj są instrukcje panny Lee. Powinniśmy je przeczytać, a...
Fred, myślę, że powinniśmy spróbować jeszcze raz.
Daphne, myślę, że powinniśmy
Świetnie.
Bardzo wam dziękuję za pomoc. Mam tylko nadzieję, że smok nie wróci, żeby dokończyć to, co zaczął.
Zawsze chętnie pomożemy, jeśli będzie nas pani potrzebować.
To bardzo miło z waszej strony. Dziękuję. A, znalazłam coś, co może wam się przydać.
Dzięki. Daphne, to może być wskazówka. Pokażmy to reszcie drużyny.
Ekstra! Znaleźliśmy wskazówkę. Jesteśmy o krok od rozwiązania zagadki.
Chusteczka do czyszczenia szkieł. Tej chusteczki ktoś mógł używać do czyszczenia okularów albo obiektywu kamery lub aparatu. Pokrywka obiektywu kamery lub aparatu. Osoba, która to zgubiła, ma kamerę lub aparat. Czy spotkaliśmy kogoś takiego? Mapa z tajnymi przejściami. Mapa pokazuje, którędy porusza się smok. Ten, kto ją sporządził, na pewno jest sprawcą.
Kamera.
W wolnym czasie
Toma.
mapa z...
Pan. Li.
Kawałek materiału z kostiumu smoka. Ktoś robił smocze kostiumy. Teraz...
Kawałek materiału z kostiumu smoka. Ktoś robił smocze kostiumy. Teraz musimy się tylko dowiedzieć, kto.
Skoro już przyjrzeliśmy się wskazówkom, chodźmy stąd.
Ojej, Scooby, czujesz jedzonko?
Tak, tak.
Chyba mamy chwilkę na małą przekąskę.
Witam szanownych panów, Gong Hefat Choi!
Nie mam pojęcia, co to takiego, ale zjem, jeśli dorzuci pan frytki.
Ha, ha, ha. Lubię dowcipnych klientów. Gong Hefat Choi to po chińsku życzenia noworoczne. Nazywam się Zurong Ming, dla przyjaciół po prostu Gary. Zjecie coś?
Jeszcze pan pyta? Poprosimy 15 porcji chińskiej zupki na ostro. Masz rację, piesku. Lepiej będzie, jak weźmiemy 16. Nie pogardzimy też sosem czekoladowym i pastą z anchois.
Mam wiele zamówień z dostawą do domu. Jak sądzicie, może ludzie boją się przychodzić do restauracji z powodu kamiennego smoka? Musicie mi wybaczyć, ale nie mam teraz czasu dla was gotować.
Nad bramą dziedzińca lampiony i rama drewniana. Znajdź skarb, ta przyszłość jest ci pisana. Przepowiadam wam niechybny koniec.
W starożytności Chińczycy wierzyli w zrównoważoną harmonię pięciu smaków. Słodkiego, kwaśnego, gorzkiego, pikantnego i słonego, które symbolizowały pięć elementów tworzących wszechświat. Zanim zaczniecie, przeczytajcie przepis. Miarki kuchenne ułatwiają wam odmierzanie składników i wrzucanie ich na patelnię. Korzystajcie z miarek o różnej wielkości, żeby nałożyć odpowiednią ilość składników. Gdy będziecie pewni, że wrzuciliście już na patelnię wszystkie potrzebne składniki, włączcie kuchenkę, ugotujcie potrawę i sprawdźcie, co wam z tego wyszło. Jeżeli pomylicie się dodając składniki, wyczyśćcie patelnię i zacznijcie wszystko od nowa. Uwaga, pierwsze zamówienie!
Jeden kubek. Krewetki. Pół kubka. Tofu.
Łyżeczka do herbaty. Pół łyżki stołowej. Pół łyżeczki do herbaty. Pół łyżki stołowej. Sos sojowy. Pół łyżeczki. Dwie i... Zacznijmy jeszcze raz. Jeden krewet. Tofu. Pół kup. 2,5 łyżki stołowej sosu sojowego. 2,5 pół łyżki stołowej. Sos sojowy. Pół łyżeczki do herbaty. Czosnku. Łyżeczka do herbaty. Pół łyżeczki do herbaty. Czosnek. Łyżeczka do herbaty. Chili. Gotujemy!
Pyszota!
To było cudowne. Jeszcze tylko trochę puree z bakłażana.
Mamy jeszcze jedno zamówienie.
Do tego przepisu potrzebujemy następujących składników. 1,5 kubka pokrojonej wołowiny. Pół kubka. Pokrojona wołowina. Dwa razy więcej. 2 kapusta bok choy. Pół kubka. Pieczark. Łyżeczka do herbaty. Pół łyżki stołowej. Łyżeczka do herbaty. Czosnek. Imbir. Pół łyżeczki. Gotujemy!
Pyszota!
To było cudowne. Jeszcze tylko trochę majonezu z anchois.
Kolejne zamówienie.
Dobra, Scooby, do tego przepisu jeden kubek pędy bambusa. Pół kubka. Chili. Jeden kubek. Zielona. Pół.
Jeden kubek. Tofu. Pół łyżki stołowej. Sos z ostryg. Gotujemy! Bum.
Pyszota!
To było cudowne. Jeszcze tylko trochę słodkiego syropu.
Ostatnie zamówienie.
Dobra, Scooby. 2 kub makaron. Pół. 2 kubki kiełki. Pół. 2 pieczarki. Pół kubka kapusta bok choy. Pół łyżki stołowej. Łyżka stołowa. Sos sojowy. Czosnek. Pół łyżki. Gotujemy! Bum.
Pyszota!
To było cudowne. Jeszcze tylko trochę sosu czekoladowego.
Dziękuję wam serdecznie za pomoc, a smakowanie i próbowanie szło wam tak dobrze, że wy chyba również jesteście zadowoleni. <laughs> A, byłbym zapomniał. Znalazłem coś, co może się wam przydać.
Scooby, to może być wskazówka. Pokażmy to reszcie drużyny.
Jeżeli do jednego z podejrzanych pasują wszystkie wskazówki, to on musi być naszym smokiem.
Rany, to przypomina zapis na taśmie wideo, tylko obraz jest wyraźniejszy.
To Cameron Films. No, udało nam się znaleźć sporo wskazówek. Sądzę, że powoli zbliżamy się do rozwiązania tej trudnej zagadki. Pozostaje nam tylko zdemaskować sprawcę. Musimy złapać kamiennego smoka.
Ja mam genialny plan. Będzie nam do tego potrzebna ruchoma platforma, podnośnik i posąg, który odpowiednio ucharakteryzowany posłuży za...
A nie lepiej w jakiś sposób zwabić smoka do podziemnych korytarzy? Być może zabłądzi w labiryncie.
No, ja bym to nazwał pójściem na łatwiznę.
Świetny pomysł, Daphne. Z podziemnego labiryntu są tylko dwa wyjścia. My zaczaimy się tutaj, a Kudłaty i Scooby zabezpieczą drugie wejście.
Wiesz co, naprawdę podobał mi się ten plan, ale tylko do momentu, w którym Scooby i ja wkraczamy do akcji.
Tak, kiepsko.
A zgodzicie się za Scooby chrupkę?
Nic z tego.
A za dwie Scooby chrupki?
Jeśli dorzucisz dwie miski chińskiego makaronu, to masz pomagierów.
I skąd ja wiedziałam, że to usłyszę?
No dobra, kto pierwszy do michy? Kamienny smok!
Musimy dokładnie obejrzeć wskazówki. Niektóre z nich... Cameron Filmska, reżyser filmu. Jak myślisz, kto stoi za tajemnicą strasznego kamiennego smoka?
Nadal uważam, że mój pomysł był lepszy. Ale skoro kamienny smok i tak wpadł w nasze ręce, zobaczmy, kto się za tym kryje. Cameron Filmska?
Zgadza się, to Cameron Filmska. Wiem nawet, dlaczego to zrobiła. Cameron kręci filmy dokumentalne, ale dotąd nie udało jej się trafić na żadną sensację. Chciała, żeby jej następny film okazał się sukcesem. Dlatego przebrała się za smoka. Wiedziała, że ludzie obejrzą jej film, jeśli uwierzą, że legendarny smok naprawdę istnieje.
Wszystko, co zaplanowałam, by się udało. Bardzo żałuję, że spotkałam was i tego waszego bojaźliwego kundla.
Kundla?
Dobra robota, drużyno. Teraz zajmie się tym policja, a my możemy sobie spokojnie poświętować. W końcu udało nam się rozwiązać kolejną zagadkę.
Nie no, przykro mi z powodu tego makaronu. Jaka szkoda, że się zmarnuje.
Zmarnuje się? Dlaczego? Przecież jest pyszny.
Przepyszny.
Chyba nie mają zamiaru.
Oj, chyba mają.
Nie odwracajmy się, lepiej nie wiedzieć.
Scooby-Doo-Doo!